Kurwa, przecież jak ten cały Krysias to zobaczy, to ja nie wiem, co będzie.
Wyluzuj, Marcelek, zarago zakitramy za winkiel najwyżej i tyle. Mańkowi rzadko się zdarza w sumie, ale cholera wie, jak ten szefo zareaguje.
A wy kurwa nie pijąca ekipa, co to za menelarnia?
Nie no, panie kierowniku, nie tak jak pan myśli. Mańkowi się zemdlało tego troszku i po prostu...
Mhm, pewnie od tej samej woni pijaka, od której zaraz ja padnę. Przegięliście. Jakbyście nie chlali, tylko czasem coś przeczytali, to byście wiedzieli, że za jakiekolwiek pijaństwo kasuję wam wynagrodzenia w tym zleceniu.
Krysia, no co ty, przecież, przecież tak nie można, dobrze je, umowa przecież jest.
Umowa to umowa, trzeba było czytać.
Czy ciebie też denerwuje, że musisz się myć w zjebanych żelach typu Rajska Wyspa, Rozkosz Kostaryki czy inny anielski dotyk aloesu na kiju? Nie inaczej! Nowość żele pod prysznic Hehemot! Od teraz możesz umyć się w fekaliach z otchłani piekielnej kaźni lub krwistym spuście Bachometa. Szukaj w niedobrych sklepach!
Witam Państwa, jest sobota, godzina czternasta, pora na sondę uliczną. Dzień dobry panu, jestem z telewizji Chuj, przeprowadzam sondę. Kim pan jest z zawodu?
Yy, rurorozpychaczem.
Słucham? To znaczy co pan robi?
Rozpycham rury.
Em, a jakie jest pana narzędzie pracy?
Mam dużego kutasa.
No wie pan co? Jest pan w sądzie na żywo.
W więzieniu na martwo. Nie pozdrawiam.
No.
Nowość! Piwo kraftowe gówno potężnego wikinga. Poczuj, jak gniew Tora przepala ci trzewia.
Kurwa, już czternasta godzina, a ja nic nie zjadłem przez ten gówniany telewizor. Stachu?
Mumia przy aparacie.
Dawaj, żeremy pizzę.
Ale ja mam szczękę złamaną.
To twoją część wsadzę w blender.
Pizza zasłucha na słomkę.
To dolejemy coli do blendera i będzie jak znalazł. Zaraz do ciebie wpadnę. Hmm, a może zaryzykować i polecieć na chińskie do tego barana?
Hmm.
Może jutro. <laughs>
Kurwa! Jak ty tego dopuścić?
Co miałem zrobić? Próbowałem sabotować te działania, ale zbyt uparcie dążyli do...
Nie płacę tego gadania głupot! Ty zarobki spać to i ty spać!
Zrozumiałem.
Jedziemy na hot doga! Ale bez ciebie!
Zrozumiałem. Zrozumiałem.
O jak milutko. Wreszcie teraz będzie można powiedzieć, że mamy fast food pod blokiem. Stary gbur ma dobre, ale za jaką cenę kosztem psychiki. Szkoda tylko, że takie w sumie nie za duże, ale jest gdzie szamać.
Hmm, niedobrze. Przez to gówno straciłem już trzech klientów, a to dopiero początek wojny. Trzy do zera. Hmm, chyba będę otwierać dwie godziny wcześniej. Jak ja tego przegapiłem? Boże, cztery zero, powiedz mi kolejny zagubiony, czy zmierzasz do mnie? Ja wiem, że do mnie. Ja pierdolę. Muszę przedsięwziąć jakieś środki. Tylko co mam zrobić? Hmm. Jasna cholera, tak. Prowokacja. Dzień dobry.
Dzień dobry, co potrzeba dla szanownego pana?
Yy, chciałbym zamówić pizzę na wynos. Największą i najtańszą.
Dobrze, pizzuszka będzie gotowa za dziesięć minutek. Poproszę trzydzieści złociszy.
O matko, a czemu tak długo? Na porządną wietnamską kuchnię czeka się do pięciu minut.
No to jest, proszę pana, kuchnia włoska, to po pierwsze. Po drugie, pizzę się piecze, a nie smaży czy gotuje. Jak się panu tak spieszy, to może pan wybrać z menu gotowych, robionych na bieżąco.
Już dobrze, dobrze, ale no wie pan, przeważnie jadam kuchnię orientalną, bo jest to wiele lepsza. Tak to może czasem dla odmiany, ale naprawdę rzadko, powiem panu, wręcz mi to przez gardło pewnie nie przejdzie. Ale no dla zasady.
To niech pan sobie robi odmianę czymś, co pan lubi, jak pan pizzy nie lubi. Przepraszam, ale muszę przyjąć kolejnych klientów z kolejki.
Okej, okej, proszę, nie krzycz więcej. Ja pierdolę, już po dwunastej, dwie godziny zero klientów, a ten już tych pizz cholera wie ile nasprzedawał. Co ja kurwa robię nie tak? Dobra, macki ośmiornicy są, świeże ciasto przyklejone od spodu, o, jeszcze tych karaluchów spod zlewu można, o, i ta mysz spod lodówki, kurwa, chociaż zaraz, przecież to nowy budynek, mm, Piotrze, opanuj się. Ale dobra, na pewno najtańsze składniki zamawia, karaluchy się mogą załapać, <laughs> hehe. O, i jeszcze włosa tradycyjnie. O, i zapomniałbym o wiatrówce. <laughs> Dobry śrut nie jest zły, a co, czasem kawałek metalu od czegoś nie odpadnie? Wiedziałem, że to będzie dobra inwestycja. Nikt nie będzie mi niszczył kariery. Jak to nie pomoże, to po męsku tamten burdel załatwię. To jest kurwa skandaliczne. Jeszcze na dodatek niech pan skontroluje narzędzia pracy. Moje wprawne oko wychwyciło. O, zobaczy pan tu. Kawałek metalu. W pizzy? No i wie pan co?
Proszę pana, jeszcze raz pan mi nie da dojść do słowa, to ja nie będę rozmawiał. Mówię panu, że to nie jest pizza, którą pan ode mnie odebrał. Sam pan to wszystko...
O, tu jeszcze włos. Ewidentnie pański.
Matko, to jakiś wariat.
Proszę stąd odejść. Nie wyłudzi pan darmowej pizzy. Do widzenia albo wezwę policję. Jeśli ma pan wątpliwości co do pizzy, którą pan dostał, to mam monitoring nad ladą.
Jak nie pokojowo, to nie. Jak nie ja, to to udowodni klientom, że ta pizzeria to kiepski pomysł.
Kurwa zmiksowana jest kiepska do oceny, ale lepsza niż wczorajsza.
Świetna jest.
Ale sos ostry mają wystrzałowo dobry.
Co za baran cflaczały, kurwa zabij ktoś go za mnie.
Najgorzej, nikogo nie ma.
Ja pierdolę moje okno.
Co za niecelne gówno. Zamykam to gówno, muszę chłonąć, ja pierdolę, zero klientów przez siedem i pół godziny. Powinienem jeszcze zdążyć kupić coś celniejszego.
Dzień dobry, dzień dobry, pomóc w czymś?
Potrzebuję najmocniejszego i najcelniejszego sprzętu, jaki pan tutaj ma.
A legalnie czy nie do końca?
Nieistotne, ma być najmocniejsza i najcelniejsza wiatrówka.
Okej. Proszę. Wiatróweczka do polowania na niedźwiedzie grizzly.
Ile ta przyjemność?
Jedyne trzynaście i pół kafla.
Hmm, spodziewałem się maks pięciu. Mogę dorzucić moją starą wiatrówkę i karnet na posiłek w świetnej wietnamskiej restauracji.
Panie, to nie jest targ. Jak pan chce, to panu mogę na raty sprzedać.
Mózg sobie sprzedaj na raty, ty debilu. Co za niewychowany prostak. Jak nie po ludzku, to ukradnę jak zwierzę. Zamknie za godzinę, zmrok będzie za dwie i no problemu. Jak mu poprzeszkadzam, to się sam zawinie, a jak nie, to inaczej załatwię tą pizzerię na kiju.
Kurwa jego mać! Pieprzony wariat!
Co to właściwie było?
A żebym ja wiedział, już trzeci raz ktoś mi dzisiaj wystrzelił pizzę z rąk.
Podejrzewa pan kogoś? Wczoraj naszemu koledze, a pana sąsiadowi ktoś wybił szybę chyba śrutem.
A żebym ja wiedział. Nawet za cholerę nie da się chuja zobaczyć. Przepraszam was, chłopaki, muszę się przejść po okolicy, może gdzieś natrafię na tego barana.
Hehe, już zamyka. Mini zwycięstwo przed tym wielkim. Dobra, inspekcja zjawi się od zgłoszenia w około dziesięć piętnaście minut, więc czas najwyższy. Halo? Sapipid? Chciałem zgłosić, że w pizzerii na osiedlu Draki przy bloku numer dwa panuje syf i hańba. Jest brudno i narzygane. Nie pozdrawiam. No i lecimy z akcją. Muszę jeszcze tylko wskoczyć do siebie, zgarnąć spod lady torbę z wyzbieranymi kolegami do podrzucenia i będzie perfekt.
Kurwa twoja mać, ty szurnięty pierdolcu!
Wszystko z tym panem w porządku?
To jakiś wariat.
Ble, co za gówno on daje ludziom, to ja nawet nie skomentuję. Ja pierdolę, tam są szczury i karaluchy.
Pewnie te same, które są zgłaszane u pana w lokalu. Mamy pana na oku od jakiegoś czasu przez ilość zgłoszeń. Nie ma co, czekamy na policję.
Coś od początku było wiadomo, że ten koleś to zjeb, ale żeby aż taki?
Niewidzialna ręka wolnego rynku go dopadła, jak widać. Może go chociaż zamknął. Czy wy nie pojmujecie, że ten wariat dopadnie mnie nawet tutaj? Halo, nie chcę zostać sam. Pomocy! Kurwa mać. Mam nadzieję, że z zewnątrz są chociaż jacyś strażnicy.